No siema, właśnie przyjechałem do Zdzicha, żeby zobaczyć, ile zrobił mojego kaszlaczka. No jak widać, chyba go rozebrał na części, więc trochę smutno. Pewnie go trochę popsuł, ale mam nadzieję, że go naprawi na jakiegoś porządnego maluszka, żeby trochę porządnie jechał. No więc ja teraz się rozglądnę w jedną, w drugą i wyjeżdżam do domu. Kurde, pojechałbym na stację. Gdzie są, gdzie są moje pieniądze? Nie mogę ich znaleźć, żebym miał na co na paliwo. Jezus Maria, ja się zderzyłem z jakimś polonezem Karo. Zanim się z nim zderzyłem, to on był taki piękny, biały. Kurde moli, rozwaliłem całego swojego tego pikupa. Ja cię pierdolę. Ja zaraz podjadę do tego dziada, co wjechał we mnie tym pierdzibąkiem zasranym. To co ty, kurwo jebana, robisz? Oddawaj mi pieniądze za las. Nie wolno tak się zderzać. Ja ci zaraz dam. Jak się jeszcze raz tak cholera zderzysz, to ci takie odszkodowanie i tak będziesz musiał mi wyłudzić. Takie odszkodowanie, że to szok. Ja ci zaraz dam, ty debilu jeden. A masz ty kurwa mać. Jeszcze mi Poltka będziesz psuł. Gdzie ty go jedna? Dobra, jadę odwieźć Poltka do Zdzicha. Bo po prostu taka świn, takie świństwo. Matko, muszę uciekać, bo tamten gościu mi jeszcze upsuje. Boże święty, to i gdzie ja jadę? Boże, to ja jadę nie tu, gdzie trzeba. Dobra, jadę, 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 szybko, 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 kurde, mol, gdzie ja jadę? Ja do żadnego gościa tutaj nie chcę wjeżdżać, kurde mol. Co on mnie ciągnie do góry, kurde, dobrze, to dobrze, Zdzichu, ciągnij go do tego kontenera i ja cię pierniczę, gdzie oni mnie dali, na jakiś dach czegoś. Dobra, wiesz co, ja już nie mam do tego nerwów. Dobra, dobrze, Zdzichu, kurde, mol, nie wiem. Wiesz co, może lepiej tak gościu nie do kontenera, nie wiem, jakiś samochód gdzieś tego trzeba porozmawiać. Dobra, jadę odwieźć tego Polka do tego Zdzicha, bo no, tak mnie duje jak szalony. Pożyczę sobie Godę Autobusa od Zdzicha. Zobaczymy. Pewnie taki złom tematem jest, że to szok. Mój Karo jest najlepszy, kurde mam. Kurde, tamten dziad jeden to tak zniszczył mojego pięknego, kochanego Poldusia. Ja mu jeszcze cholera dam. Jeszcze się ze mną policzy. Bo widać tu mojego kaszlaczka, a teraz wam pokażę zniszczenia mojego Poltka. Ja mu dam.
Ale dałem, po prostu nie wytrzymuję. Tak mnie zdenerwował tamten gościu. Rozwalił mi całego portka i to jeszcze nawet z drugiej strony, w której nie został uderzony, ale ważne, że jedzie ten portek. No więc dobra, teraz muszę yy, poje- powiedzieć Zdzichowi, żeby dał mi portka. Zdzichu, daj mi tego twojego portka. Dobra, Zdzichu, dzięki za portka, jadę do siebie, bo wiesz co, takim chamstwem to muszę jechać do roboty tym portkiem. Teraz jadę do roboty, bo się spóźnię. Boże, miałem jechać portkiem do roboty, to mnie tamten trzasnął. Dobra, jadę szybko, bardzo szybko, kurde, bo nie mam czasu. Szlak trafi tego poloneza, coś się z tym dzieje? Kurwa macie, rozpierdoliłem poloneza. Śmiechom całego. Ja pierniczę, nie wytrzymam zaraz, dzisiejszy dzień to jest po prostu tragiczny.